Cześć, w dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak zrobić ciasto metrowiec z przepisu mojej babci. Na początku do misy miksera wrzucamy osiem białek i zaczynamy je ubijać ze szczyptą soli na najwyższych obrotach miksera. Gdy się porządnie spienią, zaczynamy stopniowo dodawać dwie szklanki cukru. Następnie dodajemy jedno po drugim osiem żółtek. Gdy żółtka się wmieszają w ciasto, dodajemy szklankę oleju. Następnie, gdy cała masa się połączy, do trzech szklanek mąki pszennej dodajemy trzy łyżeczki proszku do pieczenia. Pamiętajcie, aby mąka była dokładnie przesiana. Następnie suche składniki dodajemy do jajek. I całość łączymy na powolnych obrotach miksera. Na koniec dodajemy jeszcze jedną trzecią szklanki wody i jeszcze miksujemy bardzo krótko, tylko do momentu, gdy wszystko się ze sobą połączy. Musimy przygotować dwa kolory mas, dlatego do oddzielnej miseczki dajemy dwie łyżki kakao gorzkiego i mieszamy je z jedną czwartą szklanki wody. Gdy powstanie taka gęsta pasta, dodajemy do tego łyżkę ciasta wcześniej przygotowanego i mieszamy. Dzięki temu łatwiej masa kakaowa połączy się z ciastem i nam je zabarwi. Teraz masę trzeba podzielić mniej więcej na dwie części. Ja po prostu raz do foremki dawałam jedną łyżkę, a raz do miski z masą kakaową. I teraz mieszamy do uzyskania gładkiej konsystencji i jednolitego koloru. Ciasto przekładamy do drugiej takiej samej podłużnej blaszki. Ja wymiary blaszki podam Wam w opisie tego filmu.
Wyrównujemy górę i ciasto wstawiamy do nagrzanego piekarnika do stu osiemdziesięciu stopni i pieczemy przez mniej więcej pięćdziesiąt minut. W tym czasie możemy przygotować sobie krem. Do litra mleka dodajemy sto sześćdziesiąt gramów kaszy mannej, sto dwadzieścia gramów cukru oraz szczyptę soli. Całość podgrzewamy na mocnym ogniu, a gdy zacznie się gotować, zmniejszamy na nieco niższy. Gdy kasa porządnie zgęstnieje, a na powierzchni będą się pojawiały ciągle takie bąbelki, możemy zdjąć naszą kaszę z ogrzewania i odstawić do przestygnięcia. Gdy kasza przestygnie, możemy zacząć przygotowywać krem. dwieście gramów bardzo miękkiego masła ubijamy na najwyższych obrotach miksera, tak aby było białe i puszyste. I do tak przygotowanego masła dodajemy łyżka po łyżce kaszę. Za każdym razem dokładnie miksujemy. Tak powinien wyglądać gotowy krem na naszego metrowca. Gdy ciasto przestygnie, możemy się nim zająć. Kroimy je na takie paseczki o grubości około półtora do dwóch centymetrów. Kładziemy pierwszy, u mnie to był o smaku kakaowym, i przekładamy go kremem. Kremu powinno być tak mniej więcej pół centymetra. Na krem dajemy kolejny kawałek ciasta, u mnie to był tym razem jasny. I tak samo nakładamy kolejną warstwę kremu i kolejną czekoladowe ciasto. Na sam koniec wyrównujemy jeszcze metrowcowi boki pozostałym kremem i jeżeli nam go jeszcze zostało, możemy dać na górę. Staramy się zrobić jak najgładszą powierzchnię, dzięki temu polewa równiej się rozprowadzi. I metrowca wstawiamy na co najmniej dwie godziny do lodówki. Gdy ciasto się schłodzi, możemy przygotować polewę. cztery łyżki mleka, cztery łyżki cukru oraz osiem łyżek masła i cztery łyżki kakao wrzucamy do garnuszka i podgrzewamy.
Masa nie może się zagotować, musi tylko się mocno podgrzać, tak aby cukier zdążył się rozpuścić. Taka ilość polewy powinna wystarczyć na oblanie jednego metrowca. Ja sobie przygotowywałam ją na dwa razy, ponieważ dzięki takiemu zabiegowi polewa po prostu nam za szybko nie zastygnie i zdążymy obsypać wiórkami kokosowymi górę. Jeżeli polewa jest gęsta, to rozprowadzamy ją po cieście i póki jest jeszcze mokra, posypujemy wiórkami kokosowymi. I tak samo postępujemy z drugim metrowcem. Robimy polewę, oblewamy go i posypujemy wiórkami. I ciasto wstawiamy na co najmniej dwie godziny do lodówki, najlepiej na całą noc, tak aby wszystkie smaki zdążyły się przegryźć. Metrowca kroimy pod kątem czterdziestu pięciu stopni, dzięki temu będzie widać wszystkie warstwy.